No siema. Jakiś telefon do oddania? Dasz coś?
Dobrze, Piotrek? Bo wyglądasz do takiego bez życia.
Wiesz, do czego on był używany?
Mogę wam opowiedzieć historię, bo ja wiem do czego. Generalnie ostatnio...
<laughs> Ja pamiętam, wczoraj to było.
<laughs> Ale kto pytał? Kto kurwa?
To jest karton. On ma tu bardzo dużo dziur w sobie, widzicie?
Kto kurwa pytał cię? Kto cię pytał, ty kurwo?
Generalnie historia jest taka, że grałem z chłopakami w szachy, cztery osoby.
<laughs> Ale on nie słyszy.
No i oni chcieli grać jeszcze jedno, ale ja obiecałem dziewczynie, że z nią porozmawiam. Poszedłem i słyszę potem przez całe mieszkanie.
Dobra, wypierdalaj.
A jak było?
Głupoty zaczynasz gadać. Co robimy, widzowie? Nie.
To co? Gramy w Chińczyka?
No możemy. Dobra, to gramy, a mi się Fortnite pobiera przy okazji. A my...
Da, to co gracie, bo rozumiem, że tak za darmo to nie ma co.
Właśnie, o co gracie?
Dobra, kto wygra, dostaje dwie stówy ode mnie.
O co gramy? No dobra.
Dobra, trzeba tylko podkręcić.
<laughs> Na dwójeczkę? A... <laughs> Nie no, kurwa!
Wysocki nawet w Chińczyku spocony.
No nie wiem, Wysocki... <laughs> Co to jest?
Podkrętka.
Elo!
Co kurwa?
No zbił cię.
To mnie kurwa zbił. Od nowa gramy.
No zbij.
Ja pierdolę.
Ej, no kasujcie Wysockiego, co jest no?
A jak mam go kurwa
Co kapuj?
No wchodzisz pionkiem na
skasować, jak się nie da?
On podkręć kostką lepiej.
jego pionka.
A, podkręć lepiej. <laughs> Nie wiem, kurwa. O chuj tu chodzi.
<laughs>
O kurwa.
No pewnie.
O! <laughs>
<laughs> No jaha.
O nie!
No, super.
Kurwa, teraz mam trójkę trafi. Nie mogę! Takie
Kasuj go, dobrze,
No, wypierdalasz.
oszustwo jebane.
dobrze. Dobrze, kurwa.
Oddaję. Aha.
Aha. Co?
O kurwa, nie zauważyłem.
Pepito, witam również.
Jezu, kurwa, skam jebany.
<laughs>
Ja pierdolę, no nie mogę, kurwa, mi kasują z każdej strony, co to kurwa jest? Dobra, kurwa, Wysocki.
O kurwa.
Szykuj dupę.
Spierdalaj.
Jeden.
Proszę. Nie.
Ja pierdolę, mnie obstawił skurwiel.
Nie, ile ty musisz mieć?
Sześć.
Sześć.
Nie,
<laughs> Nie.
Podkręć lekko.
nie.
No nie mogę, to jest kurwa ustawione, zjebana gra.
Nie, no. Dzięki.
<laughs> Jest drugi raz. Gra dla zjebów, refunduję to.
Kurwa mać, sobie tylko jedynka mu nie siadło teraz.
Jedynka.
Jezus, kurwa mać! Nie!
Siema.
Kurwa! Już w połowie byłem. <laughs> Dobra, może jeszcze wygram.
Ja. Ale dojazd, kurwa, co jest?
O tym skryptem.
Dawaj, Luki, jedynkę.
No dobra.
Dobra, szybko wychodzę z tego. Pomoc psychiczna stream.
Ja pierdolę.
Pomoc psychiczna stream.
Liwuję to, kurwa. Zobacz grę Biznes Tour, ja ją znam dokładnie. Przez tę gierkę Holak słuchawki rozjebał. Grałem z nim jeden na jeden i już prawie wygrał i jedną kartą mu rozjebałem najsilniejszy jego budynek, w którego wypierdolił wszystko i rozpierdolił słuchawki i wygrałem.
A no, pamiętam tę sytuację, dlatego mieliśmy nie grać w Monopoly, żeby Holak znowu czegoś nie rozjebał.
No, tak kurwa było. Której stream?
Ty, Popo, zmienisz kiedyś pod streamem opis, że masz osiemnaście lat?
Co? Nie, ja mam osiemnaście lat.
No dobrze.
A na ile wyglądam?
<laughs> Ale ktoś na czacie napisał trzydzieści lat plus więzienie. <laughs>
<laughs> No cóż, trudno. Grasz duo w Fortnite'a?
<laughs>
<laughs> O kurwa.
Ja się, ja się śmieję z tego, to jest play, to D cztery.
O, Piotrek się zjechał do D cztery.
No z Wysockim wczoraj.
No ja mam D dwa dalej, dobrze się trzymam.
No to ale mnie wyciągnąłeś do D cztery.
Kurwy mi piszą jajks na czacie. Przecież ja mam mastera, mogę wam pokazać nawet moje kurwa, moją wypłatę z Twitcha.
Moja Twitch sorry.
Prój dupy na czacie, oj, oj, oj.
<laughs> I co pokazujesz, kurwa?
<laughs> Gierkę co mi zintowałeś mi przykro.
Ja zintowałem, nieźle. Też na botlane zintował, dwadzieścia sześć wyjebek.
No to dobrze, że nie miałeś duo partnera na midzie, by podobnie było. Ja pierdolę, jak ja patrzę na to konto moje. Takie piękne rzeczy. Wszystkie wspomnienia mi wracają, widzowie. Ty, co ty?
O.
O kurwa, on mnie wali! Ty, to nob jakiś, dawajcie go walimy.
Nie no, to jest ten.
<laughs> To jest N P C.
N P C, jakbyś go nie zaatakował.
Kurwa, on jest nieśmiertelny!
Nie no, jest, zabiłem nas. Nora.
Ja pierdolę. A, i no, nawet dropa z niego nie ma. Jebana gówno gra. Ty, jak już pięćdziesiąt graczy zostało. Już achieve'a
No to free
No chuj,
zdobyłem.
winek chyba.
walimy sobie.
No to co, free win tutaj jest.
No.
Gdzie te kurwy?
Gdzie jest Tobiasz?
Tu jest Tobiasz. O kurwa!
Tu jest.
A jednak jest ten refleks jeszcze, kurwa.
A właśnie, może ten. Dawaj po, po ten, yy, stój w miejscu.
Ja nie padnę?
Nie.
<laughs> To fajna gierka, kurwa.
A to tylko na pustyni jest.
Ty, co? Co wy robicie?
Co to kurwa jest?
No co? Ramy sobie frajer.
Walisz do kogoś? A nie, to Tobiasz, e, tu są.
Gdzie?
No i go...
Biblet.
No i kurwa tam lecę.
Bierz jego, bierz jego kartę, bierz jego kartę.
Nie no, to jakiś giga spociuch.
Dobra, wkurwił mnie.
Dobra, walmy tam.
A tego się nie da mu rozjebać, nie? Bo Matixo ten. Dobra.
No, widziałeś jak go zbombardowałem. Idę Matix.
Dobra, Mati, pomagam. O kurwa. Ty dostał!
Ty, mas już mu się kończy, to ma ten, tylko metal.
O kurwa. Ty, jak tu się budować?
Dawaj Matix, zrobimy ora.
Loa ma.
Nie żyje, raz.
Dobrze.
Dobra, mam tę kurwę. Co z nim zrobić?
Dobijaj szybko. Dobijaj
Dobijam
Spokojnie.
szmaty.
kurwę. O co? O, ocucam cię, ocucam cię.
Ty, tylko weźcie, ma, macie kartę?
Ty można się podnieść, kurwa!
Ej, macie kartę?
Gdzie ty jesteś, derpsako?
Tu, tu, zaznaczam wam, w tym miejscu.
Ale...
Po lewo od ciebie.
Przeładowuję.
Jakiego się trafić nie da.
Tu jest w aucie. O.
Czekaj, M K jest lepsza.
Wydałem sobie.
E, e, kurwa, ich jest dwóch, nie jeden.
A.
A, Mati, ocalisz nas?
<laughs> Może być problem.
A, on mnie dobija. No nieźle. Dobrze, że przynajmniej mu kumpla zajebaliśmy i już mu się grać nie chce.
<laughs>
Jak może go zrest... Co to kurwa jest?
No, normalnie. Da się, ale musisz pos...
Chłop mi furą B M W kurwa podjeżdża w ogóle.
Ale normalnie można.
Jedziemy.
Ty, jest chłop.
Ty, pa, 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 kurwę, dawaj go.
Dawaj, wjeżdżaj.
Gdzie on jest?
Tutaj jest.
Jezu, kurwa jebana spocona szmato. Gdzie on jest?
Ty, gdzie on?
Tu jest obok.
Dobra, wkurwiłeś mnie.
Dawaj, niszcz.
No i co ja mam mu zrobić? No i taki gameplay kurwa Fortnite'owy jest właśnie.
Dobra, jest.
No, ty snajperka.
Zabiłeś go?
O, pewnie.
Nie no kurwa, nie mogę.
E, ktoś jedzie do nas.
Dostał kurwa, ty, on low już jest.
Ty, Matikso, chodź do mnie, dam ci tego.
Dobra, elo?
No i jelo.
Ty, nie ruszajcie się, panowie. Pyk.
Co ty zrobiłeś?
Pyk. Dałem ci ten, koronkę. O kurwa, co jest?
E, co jest?
<laughs> Moja snajperka.
A nadal się tak samo strzela ze snajperki, czy nie?
Yy, nie wiem.
Nie, trochę lepiej. O kurwa!
Lepiej.
Dobra, pokaż mi go.
Ty, Popo wali od tyłu, a to ten, Mati mnie podniesie.
No pewnie, pewnie.
A, oni spamują we mnie, no, ciekawe.
Dobra, kurwa jebana. Kurwiłeś mnie, pocę się.
Dobra, po, pomóż Mati, bo się zdedam zaraz.
Leży jeden. Pomagam. Obijam go.
Dobra, poczekaj, bo ja nie wiem co robię, spamuję losowe przyciski.
Tu ci oznaczam po gdzie jest.
Dobra.
No i zginąłem.
Nie, kurwo jebana. Dobra, pato. Ktoś tak robił kiedyś, ja pamiętam.
No nie!
<laughs> Ale zrobiłeś. Dawaj, bierz ten. A, dobra, bo już przegraliśmy. Tak nie, nie ogarnąłem.
Ty po na razie jedziesz ten.
Ja pierdolę, ale wielkie krzaki, wiecie jak można się w nich chować teraz?
Ty, dawaj mnie tą furę.
Jaką furę?
Tą Ferrari, zobacz.
U.
O na to.
Nie, to daj, daj!
Piotrusiu, wsiadaj na to. A ty, tylko tutaj na dwie osoby.
Ja pierdolę! A to
Na
Dobra, ja biorę ten.
dwuosobowe.
dwie fury jedziemy, dawaj.
Ło kurwa, jak to zapierdala!
No,
A ja mogę podrzucić nasz samochód? Czekaj, pa.
Ło
nie, ale
Ja.
kurwa! <laughs> To weź pod spód pierdolnij, a nie tak o.
Dobra.
No i bezpieczny przejazd przez rzekę.
Ale. No. E, chłopy przed nami.
Pa!
wjeżdżaj w tym autem.
Dobra, bo się wkurwiłem już. Nie mogę kurwa z tymi dziwkami. Dobra, pa tu, tu robisz ten, tu wychodzisz, o, mówisz mu kurwa. E, co ja robię? No kurwa! Rusz pizdę!
Minus czterdzieści mam.
Czemu jak wypiję pota, to nie mogę zmienić kurwa broni?
Gdzie jest trzeci?
Dobra, nie żyję. Zabiłem wszystkich.
Dobra.
A? Rozjebaliśmy ich? Dobrze, panowie.
No.
Tak.
Wszystko za moją zasługą.
Albo mi się wydaje.
Nie wiem, widzę, no co, nie grałem w Fortnite'a przez... Yy... Ja kurwa ci starego dymam, szmato jebana.
E!
Ty, papa.
Co kurwa?
Nie, nie pijemy dziś wódki, no nie?
No Jezu, jakiś spoceniec.
Co? Ty, nad tobą jest chłop!
Co?
To jest... Mati... Gdzie?
No tu kurwa!
Idę.
Nade mną dokładnie!
Gdzie? Dobra, nie żyję.
Dobra, podnieś! Pięć, cztery, dwa, kurwa, padam!
Podnoś, podnoś.
Spokojnie, Piotrusiu.
Dobra, trzymam ściany.
<laughs> Ja pierdolę!
Tak, tylko wiesz.
Ale tu nas z zaskoczenia chciał wziąć.
Matixo, wracaj po nich!
Dawajcie do mnie szybko. No nie, wy na dół
Dobra,
Nie, nie, nie,
zjechaliście.
pato,
normalnie możesz tu
Dobra,
poczekaj.
wjeżdżać.
lecę.
Silver Surfera rób.
Teraz się uda.
Lecę. Ej, tu ucieka jakiś typ.
Ty, jest chłop.
Pomożecie, chłopacy? Ty, Derpszako, wróć się i mnie podnieś, ok?
Czekaj, poczekaj, bo jest chłop.
A, no pewnie, pewnie.
Nie, co ty zrobiłeś?
A, pewnie.
Ja pierniczę, nie mogę.
Dobra, to ja popłynę.
Ja furą podjeżdżam. Podnoś go.
O kurwa!
Ty, co jest?
<laughs>
Ty, poczekaj, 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 poczekaj.
No, na brzeg dawaj.
<laughs> Co to kurwa jest?
Ja ich dojechał nobów.
Pochowani są.
Ale my jesteśmy w strefie, mamy dobry ten, oni muszą do nas iść. To wystarczy wyczekać.
O, widzę ich.
To pięć osób. To jedna drużyna i...
Dobra, pato. Puszka, pyk, pyk. Dobra, elo. Ale mam kurwa tureta, frajerzy jebani.
Dobra, myślę, to będzie...
Oni to robią pewnie w pół sekundy, a mi to zajęło trzy.
To będzie winek na sto procent.
No, pewnie. Jest chyba je- jeden teamek i jeden solo.
Opa, już stre... Już strefa dojeżdża te kurwy.
O!
Pa. O!
No to...
No i pokczampy.
Pomożesz drepszaku?
Fajnie.
Ja patrzę, czy nie dojeżdżają, coveruję, spokojnie.
A!
A.
Ty do wody! Jo!
Dobra, drugie miejsce
Oj, oj.
Drugie miejsce!
pokczampy. Należą się pokczampy.
Co za waifu? Ale skinek rozjebany dla Sfeli. Czemu gram w Fortnite? Bo widzowie chcieli, a dla widzów to bym pałę zrobił, to wiecie.
E, Popo, Popo!
Co?
Za tobą!
Co?
<laughs> Popo.
Pomóż! Pomóżcie chłopaki do nas, bo cały gang nas napadł.
O kurwa, ich jest więcej!
Dobra, idę do was, panowie.
Za tobą!
Dobra, spierdalam, elo.
Chodźcie do nas, Matixo!
Ja mam zero H P.
Popowis.
Białe ma, białe ma!
<laughs> Popowislat.
Ja się...
Ej, no trzech mam na sobie, chodźcie! No dwa razy, trzy razy za dwadzieścia dostał H P!
Nie.
Co to jest za gówno, a nie pompa?
Ja się kitam.
Leży! Jeszcze jeden! Nie dwóch mam, pomocy!
Dobra, jak Dejvid tak se ora, to...
<laughs> Wali, wali.
A! Le, nie! Zero ma! trzydzieści H P ma, tu, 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 tu!
Ej, kurwa!
Wychodź, loła ma, loła ma! Raszuj go, raszuj go!
Ty!
Dobrze, pokczam!
Mam to!
Jeszcze jeden chyba, albo dwóch.
Ty, Mati Koksa?
O Matixo, Derpczako, chodźcie, chodźcie!
Możesz mi?
Nie mam już maców. Podnoszę cię.
Dobra.
Dobra.
Świetnie.
Dobra, git.
Nie, nie mogłem w niego trafić, ci powiem szczerze.
Jezu. No ja też nie.
Popo, dawaj na górę! Bo jak cię w trzech podjadą, będzie ciężko pomóc.
Ho, ho!
O, ten ma zero, ten ma zero.
Kurwa!
O ten.
Wracam do Fortnite'a jednak. O kurwa!
O, jak zaraz.
O kurwa, ale szybkie budowanie, to chyba jak ninja.
Bo ja nie wiem, co tu się
Zaraz.
Ten ma
stało.
No nie.
zero, no.
Walka, frajera.
Kurwa!
Nie, no dobrze, czwarte miejsce.
Ała.
No, mogę już wyłączyć tę grę, widzowie? Dobra, to ja robię ankietę.
Jak, jak...
Co? Liga? Liga Fortnite. Aj chuj, zobaczymy.
<laughs> No i...
<laughs>
Nie, nie, jak, jak dla mnie to to jest...
Już możesz to usunąć.
Dobra, usuwaj, <laughs> usuwaj ten.
Usuwam tę ankietę, kurwa.